Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Wyciekł plan Tuska, a żeby być tak całkiem precyzyjnym, to przejrzeli go sami rolnicy. Niestety nie wszyscy i ci, którzy nie mają dostępu do mediów. Dlatego jest bardzo duże zagrożenie, że plan Tuska uda się zrealizować i ja chcę temu przeciwdziałać. Pomagając rolnikom, którzy przejrzeli ten plan, nagłośnić go jak najbardziej się tylko da, bo tylko w ten sposób można uratować protest rolników. I to tą część protestu rolników, która nam wszystkim, czyli konsumentom, sprzyja, bo w naszym interesie jest, żeby w Polsce była zdrowa żywność, najlepiej wyprodukowana w Polsce, bo wtedy będziemy mieli bezpieczeństwo żywnościowe. A Tusk chce doprowadzić do tego, że rolnicy dostaną z naszych podatków, czyli mówiąc kolokwialnie nasze pieniądze, i dalej będą się godzić na to, co jest. Czyli, jak mówił jakimś czas temu sam pan Tusk, jedzenie najgorszego syfu. Może przypomnijmy, co mówił pan Tusk, bo teraz próbuje się tego zapewne wypierać albo liczy, że ludzie zapomną.
Najgorszy syf wjeżdża do naszego kraju, a rząd bezradnie przygląda się tej patologii. To słowa jednego z rolników cytowane przez Tygodnik Rolniczy. A teraz szefowa Izby Zbożowo-Paszowej. To zboże w końcu wyjdzie z tych wagonów i przyjdzie do nas. Tam się mógł rozwinąć robak i się rozwiną. Różne bakterie i grzyby. To słowa o zbożu, który płynie od miesięcy z Ukrainy do Polski. Miało pomóc Ukrainie, miało ratować głodujących w Afryce, a tak naprawdę rujnuje polskich rolników i powoduje, że wszyscy zastanawiamy się, z jakiej mąki robiony jest polski chleb. Ostrzegałem już w czerwcu, razem z polskimi rolnikami. Mówiłem, że tak się stanie. Kaczyński na to zareagował słowami: Tusk stoi po złej stronie, a Morawiecki powiedział, to jest ruska propaganda. Przez ostatnie miesiące udawali, że coś robią, a nie zrobili nic. Poza jednym, zarobili pieniądze. Polacy dyskutują, czy rządzą nami idioci, czy złodzieje. Wygląda na to, że jedno i drugie.
Dlatego, drodzy Państwo, jeżeli popieracie protest rolników, ale tą część, która sprzeciwia się Zielonemu Ładowi i tą część, która sprzeciwia się niekontrolowanemu napływowi produktów rolnych z zagranicy, w tym ze wschodu, które nie są kontrolowane w należyty sposób pod względem jakości, a nie tą, która domaga się pieniędzy z naszych podatków, to bardzo Ciebie proszę, pomóż mnie pomóc prawdziwym rolnikom i udostępnij ten film.
Skomentuj go, wyślij go do znajomych, a jeżeli oglądasz to jako zajawkę na TikToku, na Facebooku czy na Twitterze, to wejdź na mój kanał YouTube, który nazywa się Wideoprezentacje i obejrzyj cały materiał. Nic tak nie napędza algorytmu YouTube'owego, jak ludzie, którzy z zewnątrz wchodzą na kanał i oglądają cały materiał. Dlatego gdzieś tutaj w komentarzu będziesz miał link do całego materiału na YouTubie, jeśli oglądasz to gdzie indziej niż na kanale YouTube Wideoprezentacje. A jeżeli ktoś po prostu romnął ten fragment i oglądasz go nie na moim TikToku czy nie na moim Facebooku, no to po prostu wpisz z ręki wideoprezentację, wejdź tam ze strony głównej do zakładki wideo i tam powinien gdzieś być cały materiał. To jest bardzo, bardzo ważne. Algorytm YouTube'a to jest takie coś, co sprawia, że filmy są oglądane lub nieoglądane. Jeśli ten algorytm jest nakręcony, to poleca film jak szalony i potrafi obejrzeć go 2 miliony ludzi. Miałem już taki przykład, taki przypadek na kanale. A jeśli ten algorytm się zbiesi, to na przykład film potrafi obejrzeć 15 tysięcy osób. Także, drodzy Państwo, o co chodzi? Na czym polega plan Tuska? No plan Tuska polega na iście makiawelicznym rozwaleniu protestów rolników i rolnicy to przejrzeli. I tu jest na przykład wypowiedź jednego z rolników, który chciał wejść na negocjacje z panem Tuskiem, jak rozumiem panem Kołodziejczakiem, ale go nie wpuścili. Posłuchajcie, co on mówi.
Także kochani, dotarliśmy do Warszawy na negocjacje z Kołodziejczakiem, z Tuskiem. No jest bardzo burzliwa atmosfera, bo